Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałbym w ekstremalnym uproszczeniu przedstawić sprawę wilgotności drewna. Możemy powiedzieć, że jest ono mokre, powietrznie suszone lub suszone przez suszarnię. Drewno mokre to takie, które jest świeżo cięte. Powietrze oraz temperatura wysuszą nasze drewno do pewnej granicy, poniżej której nie jesteśmy w stanie zejść. I w tym momencie wchodzą właśnie suszarnie. I teraz przejdźmy do zastosowań drewna o danej wilgotności. Kluczowym aspektem jest równowaga termodynamiczna, czyli chcemy, aby drewno nie oddawało ani nie pobierało za dużo wilgoci z powietrza. Jeżeli wykonujemy na przykład jakąś tamę w jeziorze, to bez sensu używać drewna po suszarni, bo będzie ono tylko piło bardzo duże ilości wody i przez to pęczniało. Jeżeli wykonujemy na przykład altanę, dobrze jest zastosować materiał powietrznie suszony, ponieważ będzie on bardzo mało oddawał oraz pobierał wilgoci z powietrza. A na przykład jeżeli wykonujemy jakieś rzeczy wewnątrz naszego mieszkania, gdzie wilgotność jest niższa, na przykład jakieś schody lub meble, wtedy warto użyć drewna, które jest po suszarni.